Generalnie było tak, że trenerzy mówili, żebym pozwolił sobie na walkę. <laughs> Uwolnił troszeczkę wodzę fantazji, ale w takim kontrolowany sposób z chłodną głową.
Witam serdecznie, jestem Andrzej. Zapraszam na wywiad u fotografa, a ze mną zwycięski Tymoteusz Łopaczyk.
Witam serdecznie.
Wielkie gratulacje.
Dziękuję.
Na początek chciałbym Cię dopytać o wczorajsze ważenie, o ceremonię ważenia i o Twój prezent dla Briana.
<laughs>
Co to było i dlaczego? I skąd w ogóle?
W ramach przeprosin za niezrobienie wagi kupiłem mu miód. <laughs> I tak.
<laughs> Aha, dobra, bo
Nie spróbuję naszego polskiego miodu, troszeczkę naszej kultury i życzę mu smacznego. Teraz może sobie osłodzić porażkę.
to właśnie ja właśnie myślałem pod tym kątem, że już mu dajesz na osłodzenie goryczy porażki.
<laughs> Tak jest.
Powiedz mi, czy czymś cię zaskoczył Brian w walce?
Wiesz co, no taki był, że nieustępliwy i to mnie zaskoczyło, że mimo gdzieś tam czułem, że mam przewagę i nawet w tej trzeciej rundzie, jak czułem, że go już skontrolowałem, to cały czas nie odpuszczał. No i był naprawdę taki, no że do końca, do końca, nie? Naprawdę, nie? Szanuję.
Czy teraz nam już możesz powiedzieć, jak miał wyglądać twój gameplan? Czy to było to, żeby okopać nogę Brianowi i zmniejszyć jego mobilność?
To było między innymi, nie? Generalnie było tak, że trenerzy mówili, żebym pozwolił sobie na walkę. <laughs> Uwolnił troszeczkę wodzę fantazji, ale w takim kontrolowany sposób z chłodną głową. A gdzieś tam okupywanie i jakieś tam małe elementy to był po prostu dodatek do tej całości, który zresztą, jak było widać, to zrobił robotę.
Jakie plany na świętowanie?
No, teraz pojadę z żoną do hotelu spać. <laughs>
Coś innego usłyszałem, bo w większości jak pytam, to mówią, że będą jeść. <laughs> Że to koniec męczarni i mogą już jeść wszystko.
Tak. Tak, wiesz co, no wczoraj już się po ważeniu pojadłem, to już gdzieś mam ten próg troszeczkę zapełniony, ale na pewno teraz przez weekend nie będę sobie żałował dobroci, ale tym razem z głową, żeby wagę zrobić <laughs> na następny raz.
Czy jesteś zadowolony z siebie i z przebiegu walki? Czy coś byś może, nie wiem, zmienił, poprawił na przyszłość?
No, dołożyłbym sobie kilka rzeczy. Brakowało czasami gdzieś pociągnięcia akcji, ale zrobiłem to, co trzeba, żeby walkę wygrać.
Dobrze. Czy Wiesz co, dobra, bo ja dzisiaj zrobiłem sobie taki dzień, że odwracam pytanie i zamiast pytać, czy jest ktoś na twoim celowniku, to pytam, czy jest ktoś, z kim nie chciałbyś zawalczyć. Nie pytam w kontekście, że jest ktoś, kogo się boisz i nie chciałbyś z nim zawalczyć, bo wiem, że nawet jakby ktoś taki był, to i tak dla was to jest wyzwanie, więc taką walkę i tak byś wziął.
No tak.
Pytam bardziej pod takim kątem, tak jak na przykład Borys mi fajnie Dzikowski odpowiedział, że on na przykład nie chciałby się zmierzyć z takimi ikonami jak Mamed Chalidow czy Michał Materla, bo on po prostu strasznie ich szanuje i nie chciałby po prostu walki z nimi.
No wiesz co, no w pierwszej kolejności to nie chciałbym się bić ze swoim kolegą Wiktorem Zalewskim, który jest wysoko w rankingu.
Mhm.
Trenowaliśmy razem dosyć długo, nawet sobie ostatnio też pomagaliśmy, także to jest walka, której na pewno bym nie chciał, no chyba że po prostu będzie dwóch pretendentów, ja i on do pasa, no to tylko w tym wypadku.
Mhm.
No i druga walka, no to tak z teamowego, z teamu menedżerskiego z Igorem, ale przede wszystkim to z Wiktorem chciałbym się bić, nie?
Powiedz mi, czy jakieś obrażenia, jakieś większe kontuzje po walce? Bo nawet tak powiem ci, że nawet po twarzy nie widać zbytnio, że jesteś po...
Okaże się. Wiesz, bo na paskudnej mordzie to się wszystko uchowa. <laughs>
<laughs> Czyli nie.
No. Nie, jest dobrze. Zobaczymy jutro, jak wstanę. Pewnie będę trochę bolało, ale to nie chodzi o to, żeby było lekko, nie?
No
<laughs>
ja też na przykład mam już takie może niewielkie doświadczenie w tych wywiadach, ale na KSW 94 rozmawiałem po walce z Kacprem Formelą i pytałem się właśnie go o to samo, co ciebie, czy jakieś większe urazy. I Kacper stoi i mówi, wiesz co, a boli mnie tylko ręka. Generalnie nic mi nie jest. A tydzień później właśnie dzisiaj z nim rozmawiałem, okazało się, że tak naprawdę tak, że miał połamaną stopę.
Stopa pękła.
No.
O, widzisz, nie? Czasami to jeszcze adrenalina dzisiaj trzyma, emocje. Zobaczymy, nie?
Dobrze. Ja ci dziękuję za rozmowę. Gratuluję jeszcze raz serdecznie wygranej, udanego debiutu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Tak?
<laughs> Tak, debiut, tak.
Dobrze pamiętam debiut. No właśnie. I co? Czekam na kolejne walki, bo walka była generalnie fajna, fajnie się na to patrzyło.
Ja też. <laughs>
I cóż, no. Wszystkiego dobrego. Świętuj, twój dzień.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
<laughs> Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.